Pierwszy magazynek z postawy numer 3. Dawaj, wyjmij. 3. Tak, delikatnie przekrzywiona broń. Dlaczego? Dlatego, że jak tak będzie strzelał zamek, jak będzie pracował, może uderzyć w ubranie, w ciało i po prostu będziesz miał dysfunkcję. Bo może stąd też prowadzić ogień, jak widział. Bam, bam, bam. A my wychodzimy na cel, zgrywamy przyrządy, bam, sprawdzenie celu i cofnięcie. Jak gotowy, jedziemy. Spróbuj tym drugim sposobem, czyli wybierz szybciej luz i oddaj strzał, ok? Tu. Jest, już było za Troszeczkę się pochyl, zrób to oko otwarte, nie zamykaj oka. Masz mnie widzieć kątem, tym okiem masz mnie też widzieć. Zobacz, co robisz. Robisz, wyrzucasz, schylasz się. Cofasz. No to, ale zobacz, jak już stoisz w tej postawie, masz stać, zobacz, bam! Cofasz, chowasz. Tu nic się, ciało nie chodzi. Nie podnoś się. Ręka wyżej. Już szybciej wybierasz, ten pierwszy luz już strzał jest szybszy. Ty nie możesz strzelać tamtym sposobem. A? Ten kurde. Dobra, wymiana magazynka. Broń. Broń, tu, tu, tu. O, widzisz broń, widzisz cel. Bierzesz magazynek. Drugi. Masz magazynek? Bierz. Przesuń go do przodu. O, jeszcze do przodu go przesuń. O, i teraz naciśnij. Wyjmij, podepnij. Chowamy. Albo do kieszeni, albo ten. Naciskamy. Preszczek. Delikatnie. Jest. Dobicie. I strzelamy dalej.